Omg. Omg, on się przemienia w kaiju. Come on, Kafka. Nie. Nie. Nie zrobił. Ja nie jestem w stanie tego oglądać. No siema, ja jestem Kamila i dzisiaj oglądamy drugi odcinek drugiego sezonu Kaiju No. 8. I ja mam takie niby spoilery, dobra, może nie spoilery, ale taki przeciek, że to jest mega dobry odcinek, więc nie mogę się doczekać. No tym bardziej, że ja tą serię ubóstwiam, nie? Najlepsza chyba, jaką w tym roku <laughs> obejrzałam. No więc no jestem zachwycona tym anime. Oczywiście też odsyłam do opisu, jak ktoś chce mnie wesprzeć na Tipply. No i już wielkimi krokami nadchodzi Eminence in Shadow. Dobrze? Chyba taki był tytuł, więc jeszcze trochę i będzie. Jak ktoś czeka, to tak będzie. Okej. Czemu puszka po prostu spadła? Dla nich codzienność. Znowu trzęsienie ziemi.
またすぐ収まるっしょ。
Przecież to jest dosłownie... To jest takie przyjazne anime, a takie coś, to przecież to jest śmierć ogroma ludzi.
どうなってんだこれ。
Dobra, to jest akurat... Czemu tam jest taka czerń? Tam jest dosłownie czorno. Kawałek miasta zniknął. To jest kaiju. To jest kaiju. To jest kilka kaiju. To są mrówy z Solo Leveling. Ej, dobra, ja o tych mrówach powiedziałam jeszcze zanim one się pojawiły i dopiero jak kończyłam mówić mrówy, to zobaczyłam, że to są serio mrówy. Excuse me? To jest chyba Solo Leveling, nie? To jest lepsze Solo Leveling. Opening. Ciekawe, czy będzie w takim samym stylu. Tak. Mi się nie podobał pierwszy opening. To nie mój styl. Ja lubię takie klasyczne openingi. Nie zmienia faktu, że ładnym. Wow! Uuu, to ostatnie ujęcie zarąbiste.
これにて 午前の訓練を終わる。
Test nowego pokolenia. Shinomiya. Teraz każdy w innych jednostkach. Lipa, nie? Kafka, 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 Kafka. Boże. Co mu jest? Liczba aktów kaiju wciąż wzrasta, no jest teraz lipa. Kafka biega, cały czas trenuje. Ciekawe, co inni o nim sądzą, nie? On mi łamie serce, nie?
生き残るためにお前の有用性を示せ。
Musisz dowieść swojej użyteczności. Damn. Damn. A Shinomiya go jakoś tak chyba olewa trochę, nie?
が惜 しい。
Próbuje się odciąć? Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
隊長、今日こそ個別訓練付き合ってください。
Aha, to jest znowu gamer Narumi. On śpi?
篠宮、
Czy się przed nią kłania?
金を貸してくれ。
Za przeproszeniem, ale jak on może nie mieć kasy? On jest kapitanem, on ma kasę. Jeszcze oni pracują 24/7, więc pewnie nawet nie ma kiedy tego wydawać. Nie, on jest jakiś nieobliczalny, przysięgam. Ja kumam. W sensie, nie, nie kumam, sorry. Myślałam, że powiem coś mądrzejszego.
なぜかわからん。
先週入ったはずの給料がもう口座に な いのだ。
Czy on kupuje jakieś figurki z gier, czy coś takiego?
後 ろ に ヤマ ゾンの箱めっちゃ見えてるけど。てか部下にそんなこと頼むって頭おかしいんじゃないですか。
No.
俺は財力しか問わない。だから頼む。
うるさい。いいから訓練付き合ってください。
narumi、白宮。出撃だ。
Nie no, ten narumi jest walnięty. Ale w sumie może to i lepiej, bo jakby miał być ktoś taki znowu jak Hoshina, taki idealny jak Hoshina, jak widzieliśmy w odcinku specjalnym, no to podziękuję, to ja już wolę takiego walniętego, chociaż jest bardziej realny, nie? Oho.
やれやれ、大事な交渉の部隊出動だ。
Ważnych negocjacji.
蹴散らすぞ。
Uuu. To jest powalone, ta ogromna dziura na mieście, nie? I te mrówy, naprawdę, to jest mega solo leveling, nie? No, słońce zaszło wreszcie. Za chmurę, ale zaraz wyjdzie. Dziecko. Oni wyglądają jak, w sensie wiem, że to jest rodzeństwo, ale normalnie jakbym widziała małą Minę i Kafkę. Na pewno to jest jakiś rodzaj nawiązania. Wiem, że to jest tylko rodzeństwo, no ale...
第一部隊が来てくれる。ナルミならあんな怪獣一発だ。
Jak oni umrą... Nie, Narumi wbije, Narumi wbije. Nie ma bata, żeby pokazali coś takiego w tym anime. No Kafka, to jest mały Kafka.
ナルミが来てくれ。
Wow. Mocne, mocne. Oni tam, w tamtej... Tak jakby w tamtym miejscu, oni tak przywołują tego Narumiego, tak jak, nie wiem, w innym miejscu zgaduję, w Japonii mówicie o Minie, nie? Zawsze modlą się do Miny, a tutaj do Narumiego, nie? Ciekawe. No i Narumi wbił. No te dzieci to po prostu nigdy go nie zapomną. Nigdy go nie zapomną.
こらガキ、隊長様を呼び捨てにした罰だ。
Gaki!
生きて帰ってお母さんのスマホで、成海隊長かっこいいって10回投稿しろ。
Co to było? Do kapitana bez tytułów? To są dzieci? Traumie jakieś? O co chodzi z Narumim? Nie, po prostu dla mnie to jest jakiś człowiek zagadka.
行け、飛翔隊、状況は？
Wow. Przytłacza mnie ten gościu.
全確保が最優先だ。
No.
標的は状況に応じて始末するか、討伐区域に誘い込め。
Shinomiya Kikoru.
それから怪獣8号。
No to jest Kafka, nie kaiju.
討伐区域に入った怪獣を根こそぎ始末だ。区域内の住民の避難が完了次 第遠慮なく。
Ciekawe, czy Kafka się przemieni w kaiju.
結 果 を出せ。
Super by to było. Kafka na akcji, I can't. Aha, cały czas go monitorują, dobra.
閉鎖します。号のバイタルは安定。
Okej.
エネルギーの急上昇なし。
俺がやることは一つだ。
Żeby pozbyć się kaiju. Ale teraz macie inną sytuację. Coś takiego to będzie. Ten typ przemówienia.
怪獣を討伐する。
Tak, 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 wiedziałam. Ale...
はじめ。
Aha, myślałam, że coś powie o Kafce. Okej. No, to ten, co tak przeciwko był Kafce. Kafka musi dowieść swojej zajebistości.
部隊、対応願います。
Mhm. No tak, ona ma ten topór swój super, tą broń dopasowaną do siebie, tak jak inni, jak kapitanowie tak naprawdę. No to jest tam takim koksem.
ます。
予 定 通 り篠宮 の援護。
Ja się wiem, że ona jest super, ale zapominam, że aż tak, nie?
もしも の時はゴスメを任せる。
了解。
Myślałam, że jej łeb urwie. No. Shinomiya mocna.
篠宮隊員、標的撃破。
O.
足りない。
A.
hoshina 副隊長はもっともっ
Był szybszy.
と早かった。アシロ隊長の一撃はもっと重かった。
Był mocniejszy. Niech jeszcze do Kafki nawiąże.
続いて標的撃破。さすがキコル。
<laughs> Cute.
ううん、悪くないね。
Całkiem, całkiem. No, ona też jest dobra.
東雲小隊長、油断なさらず。
Aha, to była Shinomiya. Ja myślałam, że tamta jakoś z tyłu.
宮キコル。あんたいい性格してよくなれそうだわ。
No ma. O, nice. Czyli ona też jest taka badass.
ってマジですかよ。
Też fajna ta jednostka, nie? Dużo fajnych postaci tutaj widzę. No ten walnięty jakiś.
新 人とは格が違えんだ。標 的 撃破。
Trochę jak ten w różowych włosach, nie? <laughs>
お前の1年目より強いんじゃないか、ナルミ。
O!
は、僕あんなもんじゃなかったし。
Tak.
しかし妙だな。
Za łatwo.
怪獣のことか。
そうだ。そもそもありがたが地上に出現することがめったにない。
Okej. One przypłynęły z wyspy Jeju, nie? Przyleciały z wyspy Jeju.
トンネル工事など地下での遭遇例は稀にあるが、こんなに大規模に地上に現れたのは おそ らく 史上初だ。
Aha, to oni jeszcze nie wiedzą o tej ogromnej wyrwie w ziemi?
何のために。
Aha, wiedzą, że wyszły. Jakaś konspiracja kaiju ewidentnie.
怪獣本来の性質と違う行動。
No, jest władca kaiju.
十津川基地 の件と似ているな。
ああ、いるかもしれんぞ。狙いを持った厄介な司令塔が。
Konspira. On się boi.
サゴ、対怪獣 戦闘 能力のお手並み拝見といこうか。
Ciekawe, czy po prostu się boi, czy tą presję, wiecie, ma tak dużą narzuconą presję, że ten stres go jakoś tak paraliżuje.
神がくれたチャンスだ。
Tak. Presja.
hibino カフカ出ます。
A oni do niego mówią kaiju number 8, nie?
怪獣 8号標的とエンゲージ。
Omygy, przemienił się trochę. Tak, tak, tak.
必ず到達。
No nie mówcie, że za słabe uderzenie.
奴はなぜ変身しない。
Boi się. Boi się, że kontroli nie będzie miał.
O Boże, dlaczego, czemu Kafka zawsze nam musi to robić? Z nim nigdy nie może iść gładko. Tak jak patrzycie na Shinomię, no to ona sobie zawsze radzi, nie macie tego stresu, czy jak patrzycie na Minę, czy na, no nie wiem, na Hoshina, na kogokolwiek, a ten Kafka, nawet wiecie, Ishikawa na początku, gdzie on też był taki początkujący, ten on nigdy nam czegoś takiego nie robił, a Kafka zawsze mnie stresuje, nie? Zawsze się o niego boję, że on coś zwali, coś mu zawsze nie wychodzi, jemu zawsze wszystko nie wychodzi.
じゃ倒せねえ。
No musisz cały się przemienić. Nie no, nie stracisz chyba. No ludzie go teraz nie atakują, no to nie powinno mu chyba odwalić, nie? Wcześniej się przemieniał i było okej.
迷ってる場合じゃねえ。
No, come on.
今は生き延びて、
Come on, Kafka.
あいつの隣に道をつなぐ。
Ej, czy wreszcie mu się coś uda? Please.
怪獣8号に高エネルギー反応。
Omg. Omg, on się przemienia w kaiju. Come on, Kafka. Nie. Nie. Nie zrobił. Ja nie jestem w stanie tego oglądać.
8号変身失敗。
Ach. Kafka dał, nie.
なんで
Też bym chciała wiedzieć. Nie, że jestem na niego jakoś cięta, nie? Ale mnie to po prostu strasznie też denerwuje.
新たに強力な怪獣反応、怪獣発生の恐れあり。
出たか。
Super. Zero pożytku z Kafki, nie? No ja się boję o niego, bo oni go zabiją, nie? Jak się nie ogarnie.
まさか狙いは。
Masakra, nie? Masakra. Czy to jest ta dziewiątka?
お前は
To jest dziewiątka, nie? Ta, oczywiście. No, Kafka jak się przemieniał na luzie w swoim prime, by go raczej rozwalił, nie? Ale teraz, jak on się nawet przemienić nie może. Dziw nad dziwy.
怪獣8号の反応があったから出てきたのにいない。
Aha, on nie wie, dobra.
もしかして、君が怪獣8号？
Widzieliście to spojrzenie, tak? Jak poruszył gałkami?
こいつも怪獣察知能力を。
Wystrzelił z palca.
試せばわかるか。
Ach.
早く
No musisz, bro. Ale on się w ogóle mega powoli zmienia w tego kaiju, nie? Wcześniej to...
ダメです。再び失敗。
変 身 できねえ。
On po prostu nie chce tego zrobić, bo się boi. On musi być przekonany, by to zrobić.
怪獣8号 を失うぞ。
A nie jak się jest niepewny, jak się waha.
識 別クラスが 相手だ。僕が行く。
Serio? Ej, co jak oni porwią Kafkę? Kaiju jak porwie Kafkę? To się dziewiątka.
分もしくは最初から2体いたのか。
To klon.
報告書通りなら、確か蘇生後の怪獣は。
No i znowu masakra, nie? Mina, gdzie jesteś? Mina!
の報告範囲よりはるかに広がってる。
だけで戦況がガラッと変わった。
No, szkoda, że Kafka robi gówno.
これが怪獣9号。
フォローするぞ。
No, jak zwykle. Trzeba ratować Kafkę, nie? U.
種はまき終わったかな。これじゃあ、怪獣8号。君を殺して強大な怪獣の 力をもらう。
Tak się da. Ale to różne kaiju mają różne moce? Trochę tego nie kumam. Kaiju to kaiju, myślałam. Kafka.
見えねえとこんなに厄介な攻撃なのか。やっぱりこいつは危険で倒しておかねえと。
Może teraz jak się wczuję faktycznie?
ここで倒しておかねえとなのに、なんで。
Pomyśl o minie. Masakra.
暴走した場合、自ら出撃するつもりなのだろう。その覚悟は買うが、ナンバーズの使用は寿命を削る。立て続けに使えば命に関 わるぞ。
A, czyli to też obciąża. Na to wychodzi. Nie jest tak łatwo.
ている。それに、これは。
さよならだ。
Wiecie co? Rozwala mnie za każdym razem, jak Kafka... Są te takie momenty, że właśnie coś się dzieje, jakaś akcja, biją się i na chwilę przyciszają się wszystkie dźwięki w tle, muzyka i w ogóle i Kafka na przykład są tak jakby pokazane jego myśli, że on się boi i w ogóle i mnie to tak zawsze doprowadza, nie wiem, do takiego mini załamania. Przed chwilą to właśnie było. O, Narumi? Czy Shinomiya? Shinomiya.
君は誰だっけ？
Już jej nie pamiętam, mocne.
て結構よ。どうせ今日殺すから。
Badass. Ona jest dobra, nie? Broni Kafki. Wyobraźcie sobie, że macie ponad 30 lat, jesteście chłopem i broni was 16-latka, nie?
さて、さっ さと殺しを手伝わないとね。
Czyli albo chyba klony są, nie?
聞き 捨てならんね。
Tej dziewiątki.
いいかい、8号は一隊員、僕は隊長。
Ale on ma ego.
こらこらこら。
Kora, kora, kora.
まだ話の途中でしょうが。
いやあ、君、8号より強いの？
カチーン。
Absurdalne.
隊長、怪獣9号と戦闘開始。
Kikoru z Kafką.
これは次世代が乗り越えなくてはならない試練だ。
Ciekawe, czy ten tata się o nią nie boi, nie? Tym bardziej, że on jakoś żonę stracił, ale nie wiem jak. Aha, to już jest koniec odcinka? Nie, 3 minuty, coś musi być po endingu. Dobra, jest po endingu coś.
しないと日本。
Hoshi Night Nippon Soshiro Hoshiny. Czyli zobaczymy Hoshinę.
僕、星名宗志郎がこのラジオブースにいろんなゲストをお迎えしてお話ししていくで。
O nie.
記念すべき最初のゲストはこいつや。
Jaki uśmieszek cute taki.
hibino か、あいって。
<laughs> しょっぱなからやりよった。
すみません。hibino kafka です。第1回に呼んでいただけて嬉しいです。
Cute.
早速やけど、kafka にリスナーさんからメッセージ届いてるで。
Ode mnie.
ラジオネーム第3部隊箱推しさん。星名副隊長に直してほしいところはありますか？
Aha.
普段は上下関係が絶対のお二人ですが、敬語を逆転して答えてください。やって。ほな、やってみようか。
りょう。
僕に直してほしいところはありますか？
Nie wytrzymam.
隊長、あ、いや、hoshinaに直してほしいところだろう。これ本当に言っても怒られないやつだよな。
Cute.
怒りませんよ。
トレーニングルームに住んでんのかいと思うぐらいずっといるから、後輩が使いにくい。
Nawet ja się boję teraz o Kafkę. Autentycznie boję o Kafkę. Hoshina niby jest taki cute, ale ja bym nie miała psychy.
みんながトレーニングしなさすぎるんとちゃいますかね。まあ、以後気をつけますね。
あと、笑顔の時も笑ってないような気がして怖い。
O nie.
満面の笑顔ですよ。
ああ、それやがな、それやがな。
笑顔なんやけどな。そろそろお別れのお時間です。あ、カ フカはまだ話あるから残ってな。
Ciekawe, co będzie po wizji.
え、副隊長怒ってます？
星名宗志郎の星ナイト日本。また来週。
やっぱ怒ってますよね。
I nie dowiemy się, co było później. Dobra, słuchajcie, no sorry za to prześwietlenie, ale spadły mi żaluzje ogólnie i nie mam żaluzji w pokoju. Długa historia. W każdym razie, no oczywiście Kafka nas nie zawodzi. Jak zwykle robi wszystko nie po naszej myśli i musi spierdzielić coś. Teraz nawet się transformować nie może, gdzie to właśnie dzięki... To jest jego jedyna moc i przy okazji pod warunkiem, że będzie z tego korzystał, pozwolili mu żyć. On oczywiście robi na przekór. Brawo, Kafka, doprowadzisz mnie kiedyś do zawału serca. No co, Kikoru, Shinomiya jest super. Mega mi się podobała ta wstawka na końcu, aż mnie wybiła normalnie, wiecie, z rytmu, z fabuły całej. Mam nadzieję, że w innych odcinkach też to będzie, że to będzie faktycznie, no chyba będzie to w każdym odcinku, takie wywiady. I pierwszy, że był z Kafką, przecute. I wszystkie będzie Hoshina prowadził, a Hoshina jest przezabawny. Banger, banger odcinek. Dobra, dzięki za oglądanie. Oczywiście odsyłam do opisu, jak ktoś chce mnie wesprzeć na Tipply. Trzymajcie się. Sayonara.